Cześć, z tej strony Gofer. <clears throat> No jest to, to jest kolejny odcinek z Skygenów i sobie otworzymy właśnie te skrzynki. Były potrzebne mi bardzo fajerwerki i mam. Mam lepszą zbrojkę. Jeszcze tutaj mam wypełnione wszystko, mam lepszy kole-, kolejny mieczek mam. Dobra, fajerwerki. Widzicie, widzowie, co jest? Gen Boost. Nie mam jakiś dwa, trzy, to jest razy dwadzieścia. A jakbyście chcieli wiedzieć, to dobra, dobra, czekajcie, to są za dobry, za dobrzy gracze. No, możecie teraz zauważyć, że nie mam za dużo kasy. Hm. Ale miałem siedemset tysięcy. A czemu miałem, a już nie mam? Bo kupiłem sobie buffy. Możecie zobaczyć, że mam trochę więcej. Nie wiem, czy tak teraz zawsze jest. <clears throat> No, bo kosztuje wszystko milion. Prawdopodobnie dlatego, że może wszystko kupiłem. Ale tego pewien nie jestem. No niestety zaraz Gen Boost się kończy. Ja. No oni są jacyś chorzy, ja chcę sobie pozarabiać. Mam pięćset mi-, ty-, pięćset tysięcy, no to możecie powiedzieć, że to trochę jest, ale to jest tak naprawdę ten guzik. Yy, no. Mhm. Mogę to kupić, ale nie wiem, czy chcę. Zobaczymy. Na czwórce. Nie ma Gen Boosta na czwórce? Na trójce. Ha, widziałem. Gdzie są miejsca? Okej, nie pytam. Takie są bugi czasami, widzowie. One niby są dobre, niby złe. Nie wiem, mi tam się podoba na przykład. Yy, na dwójce to wróćmy. Yy, na jedynce. Yy, nie wiem. Co się stało? Czy mi kasa klikło, czy jak? Widzisz, co się stało? Pokazywałem wam wszystko. Widzieliście to? Mi dosłownie sklikowało. I tam w sumie, jak mówiłem, już to nie przeszkadza. Może trochę fajerwerek straciłem, ale zyskałem bardzo dużo kasy. A jak pewnie wiecie, kasa to tutaj jest coś dość ważnego. No, tu sprzedają bardzo drogo już skompresowany beacon, a zwykłe beacony tutaj też.
Sprzedał ktoś to za osiem milionów skompresowany dwa. Ale tylko dwie osoby na serwerze mają. Mają trochę więcej, ale to ogólnie, żeby wypełnić to to dwie osoby. Tu mamy, mamy skompresowane znowu i tak dalej. No, trochę dźwięków jest, widzowie, wam przyciszę. No już od, odbierałem ogólnie dzisiaj codzienną nagrodę, ale nie wiem, czy coś się... O! O! Zwykły klucz pięć tysięcy i pięćset N jeden coiny. N jeden coiny. Gen boosty. Wow, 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 dobra. Ale to najszybciej to jest razy dwa, który taki dobry nie jest. No dobra, widzowie, polećmy sobie gdzieś. Mogę kupić jeszcze jakieś buffy, ale obe-, obecnie mi się to nie opyla totalnie. Ile tego będzie? Tylko dwadzieścia trzy. Zobaczmy tutaj, bo... Dobra. Myślałem, że sporo czegoś będzie. Ale nawet tutaj nic nie ma? Może tu. No, coś tu było. Ale lecę na moją miejscówę, ponieważ na niej zawsze siedzę i zarabiam. <clears throat> No ogólnie bardzo ciekawy jest ten tryb. Na przykład ja lubię w to grać. To jest w moim stylu. E, czemu? A nie wiem, po prostu mi się bardzo podoba ten tryb. No, nie tracisz całości itemków. To plus. I no, to co ja zdobyłem tutaj, to jest sporo, ponieważ jak już pokazywałem, ale to, to taki. No pewnie tyle, dużo osób ma tyle jak ile ja. No ale według mnie to w miarę git wynik. Yy, nie, szkoda, że nie ma tu już set home'a. Szkoda, bo na serio to z chęcią zobaczył. Ale popatrzmy na rynku, widzowie. No, oni są chorzy niektórzy. Ile? Mógłbym sp- spróbować ulepszyć swoje zbroje. Tylko trochę by mi to zajęło. Wolałbym kupić, tylko ceny chwilowo na tym rynku są za drogie. Sprzedaję takie dwadzieścia pięć sztuk po dwieście tysięcy. Co ciekawe, patrząc to, no dwadzieścia pięć, no, dwadzieścia pięć sztuk, no to jest dwieście tysięcy. Więc kompletnie nieopłacalne.
Mm. A ja na przykład w swoim Ender Chestie tutaj mam trochę tych big... Nie, wypadł. Nie kolejny. Kolejny jakiś. W ogóle mnie wywaliło wcześniej za niedozwolona modyfikacja. Ja nawet nie umiem <clears throat> podstawowych, nie umiem czegoś takiego instalować, widzowie, więc nie wiem czemu, ale to może dlatego, że mam buffy i gra uznała, że tak, tak mocno bije, że niby mam cheaty. Ale to może przez buffy. Zabiję jakiegoś lep... O! Ło! <clears throat> Bo nie wiem, ile dają te buffy. Jedno, na pewno jeden daje serca, nie? Ale co dają inne, ile dokładnie damage'a i tak dalej, bo właśnie kupiłem damage. Kurczę. Umrzesz. Dobra, dobra. No ska... Dobra. Zalećmy stąd już. Mm, nie ma gdzie farmić trochę. O, dobra, beacony się ten. Już jest pusto w bik- na beaconach. Ja mam hełm górnika, miecz górnika. No to, to bym musiał wbijać wungiel z tego, co pamiętam. A wungiel jest git w miarę jeszcze. Próbuj, no. Czemu wy możecie mnie bić? E, <clears throat> ojejku, jejku, widzowie. To jest czasami ciężka gra. Ale na, nadal mi się to podoba. Yy, dobra, te dziesięć to odkładam. Mamy trochę tych beaconów. Piszą teraz cały czas hashtag GenBoost. No, no tutaj akurat tak się składa, że widzowie oni tak piszą oczywiście cały czas. No, żeby w końcu tego GenBoosta odpalili. Ale najczęściej tam odpalają na jakąś ilość osób do daną, no i no i to trzeba chwilę czekać. O, dobra, mamy kolejnego skompresowanego beacona numer dwa. E, a to oznacza, właśnie już jesteśmy coraz bliżej, bo ja już patrząc tutaj, bo tu jest ten taki sprint, to można to tak nazwać. Yy, takie szybsze bieganie. To to jest trzydzieści dwa skompresowanego beacona i to jest drugi, levelu drugiego skompresowanego beacona. Co ciekawe, to jest trochę do niczego, ponieważ to ma taką samą cenę, jest dziesięć razy lepsze. A tu jest Jakub teraz, widzicie? <clears throat> Mm, Ja to, to chyba będzie na tyle dzisiaj. To będzie chyba na tyle w tym odcinku, widzowie.